Dzień dobry Państwu. Miło mi, że <clears throat> przyszliście na kolejny pokaz filmu. Filmu z zupełnie innej bajki niż poprzedni. To znaczy jest to film Wróbel z Jackiem Borusińskim w roli głównej. Portretuje wieś lekko i z humorem, nawet wtedy, gdy porusza tematy trudne. Jest to film, który mówi o naszej prowincji. Nie romantyzuje życia, daje do zrozumienia, że można je lubić także wtedy, gdy jest zwyczajne. I chociaż w walce o Złote Lwy Wróbel nie jest na razie wymieniony w gronie faworytów, wcale nie zdziwię, jeśli okaże się czarnym koniem wrześniowego rozdania, bo zawsze te, prawda, wybory najlepszego polskiego filmu dzieją się we wrześniu i zgarnie kilka statuetek. Więc ten film wpisuje się w taki ogólny temat, temat filmów spokojnych, filmów wolnych. I tutaj w innym opisie mamy opis głównego bohatera jako neurotycznego listonosza z małej miejscowości, polski everyman, czyli taki przeciętny człowiek około czterdziestki, który pewnego dnia dostaje od życia cenną lekcję. To, co go spotyka, uczy go empatii, doceniania codzienności, prostoty życia. Wróbel z Jackiem Borusińskim w roli głównej to poruszająca i przydająca wagi banalności historia zwykłego człowieka, który z pewnością pokochają fani Perfect Days. I ja tutaj nawiązuję do tych Perfect Days, ponieważ to była ogromna niespodzianka na wyborach Oscarów w zeszłym roku. Film ten dostał Oscara. Reżyserem był Wim Wenders, a film był o zwykłym czyścicielu toalet, czyli pan ten wykonywał pracę na dolnej, prawda, półce skali społecznej, a wykonywał ją z radością, z przyjemnością I przy okazji dowiadywaliśmy się bardzo wiele o współczesnej Japonii, bo tam właśnie film się toczył. I ja oczywiście widziałam ten film w, w kinie, bo zależało mi, żeby obejrzeć całą skalę tego obrazu, więc obrazy były przepiękne, a mówiły o zwykłych rzeczach. I ten film też wpisuje się w tę mniej więcej ikonografię, wszystko jest pokazywane przepięknie, jest wspaniała muzyka i jednocześnie toczy się bardzo spokojne życie na prowincji. Nie zawsze muszą filmy być o pościgach i o jakichś spięciach, o morderstwach. To nie ten czas, nie ta bajka, to się zdarza bardzo rzadko w życiu normalnym, a w życiu normalnym właśnie mamy spokojną rzeczywistość. W Polsce jest cały już nurt taki w filmach o spokojnej rzeczywistości i właśnie film ten jak gdyby plasuje się wśród także innych filmów wykonanych przez polskich reżyserów, na przykład Baraż, film z dwa tysiące szesnastego roku, Sztuczki, Imagine, pewnego razu w listopadzie, film, prawda, Krowy, Córki Krowy, no wspaniałe tytuły i co jest bardzo, prawda, ciekawe, to to, że polscy aktorzy nasi bardzo lubią występować w takich filmach. Na przykład był film taki jak Juliusz Aleksandra Pietrzaka, Być jak Kazimierz Deyna, Anny Wieczór, Mój rower Piotra Trzaskalskiego, Moje córki krowy Kingi Dębskiej, a nawet serial Rancho, szczególnie na początku, kiedy ta biedna Amerykanka przyjeżdża do Polski i zupełnie nie wie, co się tu dzieje i jak, <laughs> jak działać. Na pewno Państwo pamiętacie ten serial na początku. Ale wpisuje się też ten film w całą gamę filmów nazywanych slow cinema, czyli tak zwane powolne kino, które romantyzuje codzienność, tak jak filmy Jima Jarmuscha, a szczególnie polecam tutaj filmy Jana Szweraka, czeskiego, rewelacyjnego reżysera. Muszę już kończyć, a mogłabym o tym poopowiadać przez jakąś godzinę.
I leci taki wróbel i patrzy na wolność źródło.
<laughs> Dziękuję bardzo.
No, podleciał, napił się, <laughs> piórka nastroszył, zadowolony.